Zbrodniarzy. Tych, którzy dopuścili do zablokowania, zamknięcia systemu lecznictwa w Polsce, dosłownie zamknęli drzwi oddziałów szpitalnych, przychodni przed pacjentami, przed spowiednikami, których nie dopuścili do łóżek umierających. Uczestniczyli w zamykaniu i straszeniu pacjentów, bardzo często bezbronnych, starszych ludzi, straszeniu ich przez telewizor, przez telefon. To były straszne rzeczy i tego nam nie wolno zapomnieć. Ćwierć miliona tak zwanych zgonów nadmiarowych, nie żaden wirus telewizyjny, tylko zwyczajne, banalne niewydolności, zatory, zawały. Ci ludzie poumierali, bo ich zabił ich reżim. Reżim eurokołchozowy w wydaniu warszawskim. I dzisiaj ci ludobójcy zgłaszają się po kolejną premię polityczną. Pchają się do władzy. Pchają się nie do nas, nie do narodu polskiego. Pchają się do przedpokojów ambasad. Dzisiaj Reichsführerin von der Leyen z wizytacją tutaj w wolnym mieście Gdańsku. W cudzysłów to proszę włożyć, bo tu jest Polska. I żeby Polska tutaj była, trzeba, żeby stawali przed sądami nie dobrzy lekarze, pielęgniarze, ale żeby stawali przed sądami i tracili prawo do tego, żeby kiedykolwiek niszczyć ludziom życie ci, którzy tutaj dzisiaj będą występować w charakterze sędziów i oskarżycieli. To ich pod sąd. To ich pod sąd i do więzienia. Weźmiemy udział w tej szopce, w tej grotesce, dlatego, że działają dobrzy prawnicy. Dlatego, że pan mecenas Tetela, pani mecenas Tarnawa-Gwóźdź, oni potrzebują również naszego wsparcia. Oni kopią się z tym koniem trojańskim, który nam tutaj wjechał do Polski. I trzeba, żebyśmy ich wspierali. Ale to nie znaczy, że akceptujemy ten system. Te sądy kapturowe, lekarskie muszą zniknąć. Monopol izb lekarskich musi zostać przełamany. Każdy monopol w każdej branży, w każdej specjalności, w każdym zawodzie jest szkodliwy.
Niesprawiedliwość budzi u normalnego, zdrowego, poczciwego człowieka, budzi abominację, zdumienie. Normalny, uczciwy człowiek nie jest w stanie w swojej wyobraźni nawet wspiąć się na takie szczyty perfidii, na których nie tylko funkcjonują, ale też się dobrze urządzili. Ci łajdacy. Jakim łajdakiem trzeba być, żeby tych 50 lekarzy czołgać, ścigać, nękać wezwaniami, grozić utratą prawa do wykonywania zawodu. Więc normalny człowiek reaguje zdumieniem, gniewem, ale szanowni państwo, nasz największy gniew powinno wywoływać to, że instancje państwa polskiego, administracja, służby są wykorzystywane nie do tego, do czego Pan Bóg je powołał. Bo państwo jest też darem, tworem Bożym w ramach tego porządku, którego wszyscy pragniemy. Państwo jest od tego, żebyśmy byli bardziej bezpieczni. A oto to państwo jest wykorzystywane do sprowadzania powszechnego niebezpieczeństwa na naród polski. We wszystkich dziedzinach to obserwujemy. Więc, szanowni państwo, potrzeba nam zmian prawnoustrojowych. Potrzeba nam doraźnego, objawowego leczenia naszego państwa poprzez wyrugowanie z przestrzeni publicznej i odsunięcie od egzekutywy politycznej ludzi za to odpowiedzialnych. Ale trzeba nam też leczyć nie tylko objawowo, ale także przyczynowo i musimy dla naszych dzieci, wnuków przeprowadzić zmiany prawnoustrojowe. Zmiany prawnoustrojowe, których nie wymyślamy w toku jakichś projektów rewolucyjnych. Jesteśmy kontrrewolucjonistami, mam nadzieję wszyscy, jak tutaj stoimy. Jesteśmy kontrrewolucjonistami. Chcemy świat stawiać z głowy na nogi. I w tej dziedzinie, o której tutaj dzisiaj mowa, leczenia, medycyny, czego nam potrzeba? No trzeba nam, jak to zostało pięknie, innymi słowy, wcześniej już powiedziane, trzeba nam uzdrowić, udrożnić komunikację, relacje między lekarzem a pacjentem. Wielki mi przewrót kopernikański. Trzeba, żeby nikt nie stał na drodze pacjenta do lekarza, I żeby nikt nie przeszkadzał lekarzowi zgodnie z jego najlepszą wolą, wiedzą, talentem leczyć. Tylko tyle i aż tyle. Nie mamy żadnych wielkich, tajemniczych programów, które roztaczalibyśmy przed szeroką publicznością, zwłaszcza w kampaniach wyborczych. My chcemy po prostu normalności. My chcemy przysięgi Hipokratesa, a nie jakiegoś przyrzeczenia zuchowego, które nikogo do niczego w praktyce nie zobowiązuje. Chcemy powrotu do normalności. Chcemy, żeby lekarze mogli leczyć, chcemy, żeby pacjenci mogli swobodnie decydować o tym, któremu lekarzowi powierzają swoje zdrowie, życie. No i klucz do tego wszystkiego, słowo tajemnica. Tajemnica lekarska, szanowni państwo, ona została skasowana. Od kiedy każdy, przepraszam, z całym szacunkiem dla cieci, każdy cieć poczuł się upoważniony do tego, żeby odpytywać ludzi z tego, jakie procedury stosują, a z jakich rezygnują, maskowanie, testowanie, szprycowanie, zniknęła tajemnica lekarska. I wiemy, że grozi nam powrót tego terroru sanitarystycznego, recydywa. Główny inspektor sanitarny z piekła rodem, z piekła rodem, szanowni państwo, już rozesłał okulnik do wszystkich lekarzy, okulnik, który projektuje wprowadzenie ewidencji systemowej elektronicznej szczepień. No to jest łamanie tajemnicy lekarskiej. Jakim prawem nasza prywatność ma być podana na tacy każdemu, kto do tego systemu zechce zajrzeć czy się włamać? Ja to podkreślam, szanowni państwo, że my tutaj jednoczymy się nie w oczekiwaniu jakichś nadzwyczajnych, cudownych, specjalnych rozwiązań. Nas jednoczy przywiązanie do prostych, starych zasad. Lekarz, pacjent, tajemnica. Co jest medycyną najnowszą, no to wiedzą tylko ci, którzy na co dzień czytają, wertują. Skąd ma to wiedzieć jakiś poseł czy jakikolwiek minister, tak? Jakby coś umiał, to by pewnie właśnie ludzi leczył, jakby coś wiedział na ten temat. Więc to są wszystko absurdalne, absurdalne uroszczenia ze strony aparatu politycznego, aparatu państwowego i całe moje przemówienie zatem można streścić i podsumować w ten sposób, że jako Polak, pacjent, Jak nie były, to przyszły. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim dobrym lekarzom. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim dzielnym prawnikom, którzy stają w obronie tych pierwszych. A jako polityk domagam się, uwaga, odpolitycznienia medycyny. Domagam się usunięcia, wyeliminowania jakiegokolwiek elementu ingerencji politycznej we wrażliwą, czułą, troskliwą, najczęściej wbrew pozorom ohydnym codzienności NFZ-u i izb lekarskich, czułą relację między lekarzem a pacjentem. Tego się domagamy, odpolitycznienia. A żeby zakończyć akcentem bardziej brutalnym, ja się domagam denazyfikacji medycyny NFZ, medycyny izb lekarskich, medycyny pandemistów, segregacjonistów, handlarzy ludzkim życiem i ludzkimi organami. Domagam się denazyfikacji medycyny. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.